W kolejnej wycieczce zorganizowanej przez Chorzowską Spółdzielnię Mieszkaniową samotni spółdzielcy wybrali się do Tyńca. Na miejscu czekało na nich mnóstwo atrakcji.
Byliśmy w Tyńcu, była przewodniczka, oprowadzała po klasztorze, po zabudowaniach tych wszystkich, przekazała bardzo ciekawą historię tego miejsca. Potem był tradycyjnie wspólny posiłek w tym klimacie, klasztornym klimacie. No, potem był czas wolny, ja zabrałem tych ludzi na cmentarz, gdzie są pochowani ci benedyktyni. Jest między innymi Tur, Turowicz, redaktor, przyjaciel naszego papieża Jana Pawła drugiego, pochowany tam na tym cmentarzu. Byliśmy przy grobie Turowicza. No i tak jakoś po prostu byliśmy razem i razem żeśmy rozmawiali.
Uczestnicy wycieczki nie kryli swojego entuzjazmu dla tego typu inicjatywy.
Było bardzo pięknie, wycieczka była udana. Bardzo, bardzo jesteśmy szczęśliwi.
No cudownie, naprawdę, oby więcej takich wycieczek było, bo to tak ludzi jednoczy, daje nam taką tyle radości w tej szarej rzeczywistości, że jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni.
Coś pięknego. Jechałam pierwszy raz. Bardzo, bardzo się cieszyłam. Bez kłótni, bez niczego, dużo śpiewu. Mówię, tak dobrze wracam teraz, bo w domu jestem sama. Nie mam nikogo, więc ta radość idzie teraz za mną.
Ja się cieszę, że mogliśmy tym ludziom sprawić radość, że mogliśmy dostarczyć im jakichś takich miłych wrażeń, które na pewno przeniosą się na dalsze dnie, czasami trudne dnie, ale będą te wspomnienia tej wycieczki będzie taką osłodą tej codzienności, czasami trudnej codzienności. No staraliśmy się, oto pani Bożenka, ona taka skromna, uciekła tam z boku, staraliśmy się stworzyć jak najlepsze warunki, jak najwięcej mądrych rzeczy tym ludziom przekazać, a przede wszystkim stworzyć taki klimat wzajemnej życzliwości, wzajemnej dobroci, wzajemnego zrozumienia. To tak jest dzisiaj potrzebne i myślę, że nam się to udało.